Kochani, zapraszam Was na vloga. Będzie to vlog dosyć nietypowy, ze względu na to, że dzisiaj mamy ósmego czerwca i jadę na egzaminy. Dzisiaj mam polski i matematykę, dlatego tam mój brat sobie idzie. I trochę się stresuję i wszystko Wam oczywiście pokażę. Także zaczynam dzisiejszego vloga. Ja już jestem w szkole i ja się tak boję. Teraz mam polski. Yy, I lecimy na egzamin podczas pandemii. Dobra, ja jestem po polskim i napisałam już polski, czyli egzamin ustny i egzamin pisemny. Tak, egzamin pisemny poszedł mi średnio, powiem szczerze, ale ustny mnie uratował ze względu na to, że umiałam lekturę, a to było mi potrzebne, więc jest okej. Nie stresuję się, jeżeli już chodzi o polski, bo już go napisałam. Ale teraz czeka mnie matematyka. Także ja znam swoje umiejętności i czekam na trzy albo cztery, jeżeli będzie ok. Więc zobaczymy, co mi wyjdzie. Tak, kochani, teraz skończyłam y, matematykę pisemną i teraz y, czeka mnie jeszcze matematyka ustna, ale wydaje mi się, że będzie dobrze, bo pani bardzo dużo mi pomogła, więc y, jest dobrze, naprawdę, jest dobrze. Okej, kochani, dzisiaj witam Was drugiego dnia naszego vloga, czyli drugiego dnia moich egzaminów. Dzisiaj mam egzamin z, z geografii i z biologii. Już z biologii napisałam egzamin pisemny, teraz został mi tylko ustny. Ja czekam jak geografia. Powiem Wam, było mega trudno, ale to mnie tak strasznie, ten, ten egzaminy mnie tak już nie stresują. Ten pierwszy był najgorszy, ale to, że ułamał mi się paznokieć, którym, na którym niedawno byłam, to po prostu jest szok i to mnie mega denerwuje, że on się ułamał. A był już taki długi i taki ładny, w sensie mój paznokieć, nie ten zrobiony akrylem. I tak teraz czeka mnie jeszcze biologia, w sensie geografia i kończymy na dzisiaj. Tak, jest wielki sukces, ponieważ już napisałam biologię, biologię i ustną, i pisemną i teraz została mi tylko, żeby i pisałam geografię ustną i pisemną i teraz zostało mi tylko, że pani podliczyła mi punkty, więc no ja się cieszę, z biologii mam dobrą ocenę, więc też się cieszę. I na dzisiaj kończymy mój dzisiejszy vlog ze szkoły. Widzimy się jutro. Was, kochani, trzeciego dnia naszych egzaminów, ja już jestem w szkole. Dzisiaj piszę z chemii i z fizyki, tak się boję gorzej niż przed matematyką, bo z fizyki jestem takim po prostu Einsteinem, tak jak piosenkarką, czyli praktycznie żadnym. Więc trochę się boję, no ale się dużo uczyłam, więc może dobrze mi pójdzie. Trzymajcie za mnie kciuki, a ja lecę. A więc teraz tak skończyłam z chemii pisać sprawdzian um, ustny i pisemny i poszedł mi lepiej ustny niż pisemny, ale czułam, że dostanę za chwilę zawału, bo tak się trochę stresowałam. Ale jest jeszcze gorzej, jeżeli chodzi o fizykę, bo najpierw chemia, potem fizyka. I trochę się boję, no ale trudno.
Idę teraz do mojego brata, bo on też ma dzisiaj pisze sprawdzian. On pisze z polskiego i z matematyki. On się w ogóle nie stresuje, on chyba nie zna zasady tych, e, <laughs> tych sprawdzianów, że to decyduje, czy przychodzi do następnej klasy. Ale ja się mega stresuję, zobaczę jak mu idzie, bo chyba też ma teraz przerwę. Więc lecę do Oskara i wracamy do klasy. Dobra, więc teraz tak, napisałam chemię i napisałam fizykę. E, Fizyka była i ustny, i pisemny. Pisemny poszedł mi tragicznie, ale ustny mi podratował, więc może coś z tego będzie. Widzimy się, moi drodzy, już przedostatni dzień moich egzaminów. Dzisiaj piszę sprawdzian z historii i z angielskiego, także z angielskiego to praktycznie nic się nie czułam, bo ja z angielskiego bardzo, do, z angielski bardzo dobrze umiem. Z historii trochę sobie powtórzyłam i napisałam już taki pisemny sprawdzian. E, sprawdzian pisemny, teraz czeka mnie jeszcze ustny, no i wiadomo angielski, ale angielski to się nie przejmuję. Może wyciągnę nawet na sześć, jeżeli mi się, jeżeli mi się uda, a znając siebie to pewnie mi się uda, ale chyba poszedł mi jakoś słabo pisemny, coś tak czuję. Ale pewnie ustny pójdzie lepiej, zawsze tak jest, jak słabo idzie pisemny, to dobrze idzie ustny. Kochani, ja się z wami witam, dzisiaj mamy ostatni dzień moich egzaminów i dzisiaj postanowiłam, że się do was, yy, do was odezwę jeszcze w lustrze w domu, ponieważ yy, za chwilę lecę do szkoły i szybko, na szybko się ogarnęłam. Moja jeansowa spódnica i moja bluza z pumem, mieliście ją w holu yy, zakupowym, do którego wam, od, do którego was odsyłam, bo naprawdę dużo tam o niej mówiłam, jest ona bardzo fajna i bardzo ciepła, a że w mojej szkole teraz jest mega zimno, bo ciągle tam wietrzą ze względu na koronawirus, to ona będzie idealna. I tak, słuchajcie, bardzo żałuję, że Wam nie pokazywałam codziennie moich outfitów, bo były naprawdę bardzo fajne i codziennie się przebierałam, dlatego bardzo żałuję, że Wam ich nie pokazywałam, ale że mamy ostatni dzień moich egzaminów, to przynajmniej dzisiaj Wam pokażę, jak to dzisiaj u mnie wygląda. Na szybko teraz lecę zjeść śniadanie i lecę do szkoły, bo mam dzisiaj egzamin z informatyki i z a, niemieckiego. To już są ostatnie egzaminy, które będę pisała i się bardzo cieszę, bo już mam dosyć tych egzaminów, przyznaję szczerze. Więc tak. I ogólnie pokażę Wam jeszcze, co ze sobą zabieram zawsze podczas tych egzaminów, bo Wam tego nie pokazywałam, a przydałoby się to pokazać, więc pokażę Wam. I słuchajcie, wczoraj pisałam egzamin z dwóch przedmiotów i powiem Wam szczerze, że z jednego przedmiotu byłam bardzo załamana oceną, którą dostałam, tym bardziej, że ja ten przedmiot bardzo lubiłam, a że bardzo go lubiłam, to myślałam, że już na tyle znam wszystko z tego przedmiotu, po prostu nie muszę się już w ogóle uczyć. Okazało się w ogóle inaczej i ja sobie tak robiłam, że jestem takim bossem i wszystko już umiem z tego przedmiotu. Okazało się, że to mam bardzo słabą ocenę i do każdego, kogo dzwoniłam yy, i się pytali się, co dostałam z tego przedmiotu, ja mówiłam tą ocenę, to wszyscy byli w szoku, że ja ten przedmiot i taka ocena to do siebie nie pasuje. Więc próbowałam sobie poprawić humor moimi ulubionymi serialami, ulubionym jedzeniem, ulubionymi piosenkami i piosenkarkami, ale jakoś mi to nie szło, w ogóle mi to nie szło i czułam się bardzo głupio z powodu tej oceny, dlatego rada dla Was, nigdy, ale to nigdy nie przeceniajcie swoich umie- umiejętności z jakiegoś przedmiotu, z którego jesteście nawet bardzo dobrzy, a i wydaje Wam się, że wszystko umiecie, kujcie to jeszcze bardziej, bo ja jestem przykładem na to, że pomimo, że czegoś coś bardzo lubimy, to nie zawsze wychodzi tak, jakbyśmy chcemy, więc uczcie się nawet jeżeli Myślicie, że już wszystko umiecie, uczcie się dalej, bo to tak nie działa. Teraz pokażę Wam, co ze sobą zabieram na każdy mój egzamin, który miałam i dzisiaj również to ze sobą zabieram. Mianowicie książkę z tego przedmiotu, który akurat dzisiaj piszę, notatnik ze wszystkimi notatkami, które robiłam. Butelka filtrująca Dafi, jeżeli nie wiecie, co to, do czego służy ta butelka, to ona filtruje wodę ze względu na to, że mamy ten filtr w środku. Dwie kanapki, bo jestem strasznym głodomorem i nawet tutaj muszę coś zjeść. Przeważnie jakaś torebka, to akurat jest moja torebka Juicy, a nie zawsze jest ona. I piórnik z długopisem, bo przez koronawirusa nie mogło mi nawet dać długopisu. Dzisiaj na szybko na śniadanie mam kanapki z drobiową szynką i sosem tatarskim, dlatego wcinam i lecimy do szkoły. Teraz tak, ja skończyłam pisać z informatyki. Informatyka poszła mi dobrze, gdyby nie ten nieszczęsny scratch, którego nie potrafiłam zrobić, ale i tak jest dobrze i tak się bardzo cieszę, dlatego teraz został mi tylko niemiecki i koniec z egzaminami i powiedzą mi średnią i przechodzę do ósmej klasy. I tak, moi drodzy, witam się z wami następnego dnia. Wczoraj już się po prostu nie dawałam rady odzywać, bo byłam tak podekscytowana z tych wszystkich emocji, że odebrało mi mowę. A mi między innymi chodzi o to, że uwaga, uwaga, tam, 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 dobra, nie wychodzą mi efekty dźwiękowe, ale zdałam do ósmej klasy, więc jestem tak z siebie i z moich rodziców zadowolona, bo nie tylko moja to zasługa w tym, że zdałam, ale również ich. Jestem tak po prostu podekscytowana i tak się tym wszystkim cieszę, że mogę się nazwać już ósmoklasistką po wakacjach, e, że to jest szok. Teraz przychodzę do Was z moimi wszystkimi ocenami. I teraz tak, troszeczkę gdybym miała inną ocenę z historii, byłabym jeszcze bardziej zadowolona. Gdybym miała chociaż tą trójkę, byłabym jeszcze tak całkowicie zadowolona z tych moich wszystkich ocen. Nie to, że jestem niezadowolona, tylko ta jedna ocena to trochę zbiła mnie z tropu, ale spokojnie, na następny rok będzie ona jeszcze lepsza. Więc yy, tak, z języka polskiego mam trzy, z matematyki również mam trzy, z fizyki trójka, z chemii trzy, z niemieckiego trzy, z historii, uwaga, z historii mam dwójkę i teraz każdy, kto mnie zna, to zaraz mówi, o nie, ty masz dwójkę, ty i ten przedmiot i dwójka to do siebie nie pasuje. Ja wiem, że to do siebie nie pasuje i to jest takie trochę, wiecie, yy, jest trochę słabe, ale yy, no co zrobić? Trochę mnie zjadły powstanie, powstanie styczniowe, powstanie warszawskie. To trochę był taki temat, który mnie zbił z tropu, lecz wojna secesyjna w Stanach Zjednoczonych dobrze mi poszła, więc yy, no trochę słabo mi poszła ta historia, ale na następny rok się poprawię z niej. Yy, z języka angielskiego mam cztery, z geografii trzy, z biologii również trzy. Wiecie co, szczerze mówiąc, wszystkich przedmiotów oprócz angielskiego i, ma, yy, i historii mam trójki, a z angielskiego mam czwórkę, a z historii dwójkę, więc wydaje mi się, że jak na edukację domową, że cały rok miałam edukację domową i tylko pod koniec roku dopiero miałam yy, pod koniec roku dopiero miałam te lekcje online i te lekcje online dużo mi dały, to wydaje mi się, że i tak jest to bardzo dobry efekt. Nauczyciele też byli ze mnie bardzo zadowoleni. Moja wychowawczynia pod każdym egzaminem, który zdawałam, pisała do mojej mamy, że gratulacje kolejnych nowych zdanych egzaminów, dlatego ja też się niezmiernie cieszę. No i na pewno mogę Wam już teraz zapowiedzieć, że będą filmiki backtoscoool, dlatego na nie czekajcie. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmiku. Pa!